Mamy dla Was kolejny zestaw naszych trików z haczykiem. Znajdujemy się w restauracji japońskiej w Łodzi. A to jest numer oparty w swojej zasadzie na fizyce. Chodzi o to, aby korek ma dobrą wyporność, ustawić po środku wody. Jak widzicie, niezależnie od tego, jak bardzo staram się go uspokoić, to po chwili zbliża się do brzegu szklanki. Czy wiecie, że nawet najbardziej cierpliwy Japończyk nie jest w stanie ustawić korka w ten sposób, aby przez dłużej niż 5 sekund znajdował się po środku szklanki? Zadaniem naszego widza będzie sprawić, aby korek utrzymał się po środku szklanki przynajmniej przez 30 sekund. Czy już macie pomysł, gdzie jest haczyk? Potrzeba kobiecej precyzji, takiej kobiecej delikatności.
O proszę, proszę.
Słuchaj, no to może mieć jakieś znaczenie na przykład.
No na pewno.
Ola się domyśla, że akcesoria leżące na stole są nie bez znaczenia.
Ajajajajaj, to jest bardzo skomplikowana sprawa.
Pazurkami.
Napluj.
Nie, nie, dlaczego on tam idzie?
No widzisz?
W ciągu kilku sekund od razu.
No właśnie, bo to jest, zobaczcie, ale poczekaj, bo to jest tak, to jest grubsza część, bardziej nasączona, to jest część, która była w winie. Może jakoś to ma znaczenie, że ona się ciągnie do butelki, w sensie do koreczka, do boczka, do szkła, nie wiem.
No dobrze, no ale okej, jest.
Ale ja nie wiem, w jaki sposób trzeba byłoby go położyć, żeby on tam nie chciał dojść.
Kombinacja z wypornością.
Ale to się nie uda, bo on zaraz wyleci na wierzch, bo jest za lekki.
Chyba że go właśnie trzeba namoczyć właśnie może i on wtedy robi jakieś pole i się nie dokleja do ścianek. A może tak, żeby on musiał się ruszać ciągle i wtedy nie miałby czasu myśleć o tym, żeby się przykleić do ścianek.
Czy już wiecie, gdzie jest haczyk? Szklanka jest wypełniona wodą, ale tylko w części. I to w połączeniu z napięciem powierzchniowym sprawia, że korek, jakkolwiek byśmy nie próbowali, przyciąga się do granicy szklanki. Rozwiązaniem jest uzupełnienie szklanki. Dolewamy wody, dolewamy jej więcej, więcej O. Zobaczcie, woda staje się wypukła. Widzicie? Położę teraz korek na środku. Część wody wypłynie, ale korek utrzymuje się na środku. Krawędzie zdają się odpychać korek od siebie. Tu jest haczyk. Takie to proste, jeśli znacie sekret. Od brzegu przyciąga do środka. Do melisk robi się wypukły
Aha.
Okej, i on się już wtedy nie dotknie, bo go menisk odpycha.
No.
i odpycha.
Czad.
To było dobre, no.
No.
Pan od fizyki nie byłby dumny. <laughs>